No elo widzowie, dzisiaj spontanicznie wyszedłem na Glovo, no i się spóźniłem, dwunasta zero cztery, a ja z domu wyszedłem i pędziłem do centrum, się okazało, że Glovo dało mi jeszcze dodatkowe kilkanaście minut na zameldowanie się i zostało dziesięć minut. Jestem już w centrum, melduję się. Nie wiem, czy będzie jakiś karny czas za to, że się spóźniłem. Mamy pierwsze zamówionko siedemnaście złotych, sześć i trzy dziesiąte kilometra. Jednak żadnego karnego czekania na Glovo nie ma. Pierwsze zamówienie z Burgera Limited. Dzień dobry, sześć cztery siedem. Dzięki. No ładnie, od razu na północ jedziemy, pięć i pół kilometra. <laughs> Glovo chce mi tutaj dać na przebudzenie kursik dobry. Zaraz wam pokażę bloki, jakie wziąłem, bo nie pamiętam dokładnie, do której robię. Czy do piętnastej, czy do piętnastej trzydzieści? Bloki mam do piętnastej trzydzieści, czyli trzy i pół godziny. Chciałem wziąć cztery godziny albo cztery i pół. Niestety na obecną chwilę nie można wziąć więcej. Optymalnie byłoby cztery pięć godzin. I potem fajrant. Jak wychodziłem dzisiaj z domu spóźniony, to znaczy wyszedłem przed dwunastą, ale zanim odpaliłem skuter, to kurczę była jedenasta pięćdziesiąt dziewięć i byłem i tak się zagrzałem ze stresu, że już widziałem tego bana nadchodzącego. A niedawno kilka osób do mnie pisało w wiadomości prywatnej, że dostało bana od Glovo, między innymi z powodu zrzucania godzin. Jedna osoba dostała bana, bo nie miała torby termicznej podczas odbioru. No i punkt zgłosił delikwenta i Glovo ukarało. Nie wiem tylko, czy ten ban jest tymczasowy, czy na stałe. Nie dopytywałem, ale to tylko musi oznaczać, że Glovo ma bardzo dużo chętnych do pracy, skoro tak sypie banami ostatnio. No i tak samo moje konto wisi na włosku od już ponad roku. Ja się boję na tej apce jeździć, bo wystarczy zrobić jeden błąd, potknąć się i Glovo to wykorzysta i da mi bana. A jakie statusy są na waszym koncie Glovo kurierskim? Napiszcie, jakie macie kolory. Na czerwono. Nie wiem, są jeszcze jakieś inne? Na czarno to jest ban. Może jest jeszcze pomarańczowy status, niebieski. Ta dostawa jest prawdopodobnie do firmy. Nawet nieprawdopodobnie, tylko na sto procent, bo tu są same po lewej stronie jakieś magazyny. Wrocławski Park Biznesu. Nie byłem tutaj.
Skręć w lewo. Następnie miejsce docelowe będzie po lewej stronie.
Mówi mi skręć w lewo, a ja skręcam w prawo. Pewnie chodzi o lewo teraz. Dzień dobry. Miłego dnia, do widzenia. Kurde. Chyba źle pojechałem? Trochę się pogubiłem. Tu w prawo, czy jeszcze? Eee, sorki. To ja się pogubiłem. Wyjazd jest chyba... Kurde, gdzie jest ten wyjazd? Dobra, wiem. <laughs> Tu w lewo. A ja tu przeglądam mapkę z zamówieniami, z tymi strefami. Jestem oczywiście w rejonie takim średnim.
Chyba będziemy nawracać. Normalnie bym odpalił Wolta, żeby sobie wrócić nie na pusto, ale nie mogę. Glovo może w każdej chwili zadzwonić. Przed sekundą dostałem info od Glovo z gratulacjami, że zrobiłem już trzysta pięćdziesiąt zamówień. Przecież to jest bardzo mało. A ja konto mam od stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego chyba. Gdyby apka Glovo nie była taka restrykcyjna, to pewnie częściej bym z niej korzystał. No i przede wszystkim support jakby był lepszy. Gdyby w ogóle można było się do nich połączyć. Ten Glovo Bot to jest w ogóle aktor pierwszego planu. On to każdą sprawę próbuje tak łatwo <laughs> rozwiązać, czyli zamknąć temat i do widzenia. Glovo zwolniło kolejne bloki aż do godziny dwudziestej trzydzieści. Ale to możliwe, że inni kurierzy pozrzucali, bo nie ma zamówień, nie wiem. Ja się chyba wstrzymam. Trafiłem Biedronkę, to znaczy Biedronka trafiła mnie, a ja mam siedemdziesiąt złotych od wielu miesięcy w gotówce Glovo. Nie chcieli, żebym wpłacił. I właśnie odnośnie gotówki, to dostałem od widza ostatnio donata na pięćdziesiąt złotych z adnotacją, żebym sobie kupił porządny portfel do wydawania reszty. No i drogi widzu, kupiłem sobie taki super skórzany. Zaraz wam pokażę, jak już dostarczę jedzenie. Teraz wydawanie reszty to jest czysta przyjemność. Dobra, mamy światło zielone. Ale tutaj przydałby się remont generalny całej ulicy. A tutaj w ogóle widać jaka plama. Ciekawe. Od czego to? Nie chcę sprawdzać. Tu jest dwadzieścia pięć. Dzień dobry. Miłego dnia. Patrzcie, jaki fajny portfel. Teraz jak chcesz znaleźć drobne, to od razu widzę wszystko, jak na talerzu mam wyłożone. Tutaj mam miejsce na banknoty, a po wydaniu reszty tak się zamyka. Raz, dwa i portfel można schować. Jadę pod słońcem i coś dzwoni, kurde, nie wiem co to jest i skąd. Czy za mną jest lokal, czy przede mną? Duży Ben na Prusa. Nie pamiętam szczerze, gdzie to jest. Dobra, po drodze chyba. Jak mi znów dadzą ciężkie flachy, piwa i inne takie, chyba się wnerwię. Zapomniałem nawet, jaki tam był limit wagowy na Glovo, ten nowy. dwanaście kilo albo trzynaście. A tu na rogu jest duży Ben. Bardzo dobra lokalizacja. Market alkoholowy, a po drugiej stronie szkoła podstawowa. Pewnie znajduje się co do centymetra w odległości od szkoły. Dzień dobry. Glovo, jak coś? Już potwierdzone, dziękuję bardzo. trzysta metrów całe. <laughs> Jedna minuta do klienta. A w zasadzie do klientki. Coś tu przyszło w ogóle, jakaś wiadomość. A kod od bramy. Prawdopodobnie, kurde, albo to jest tam.
Proszę, do widzenia. Pierwsza godzina minęła, trzydzieści sześć siedemdziesiąt trzy zarobione. Może być. Kurde. A. Telefon dobrze, że spadł na plecy. Jeszcze się odbił od nogi. Mam etui od Quadlocka, bo to etui jest bardzo wytrzymałe. Ogólnie to mocowanie Quadlock jest bardzo dobre, fajnie się sprawdza. Także dwa w jednym. No i wracam do Biedronki po drugie zamówienie. Niestety będzie ciężkie, jedenaście dwanaście kilogramów. Spróbuję napisać do Glovobota odnośnie wagi, ale chyba nic z tego nie będzie. Odpiszę, że wszystko jest ok i mam brać wszystko. Tutaj trzy cztery dziewięć przyjedzie kolejny kurier.
Dobrze.
Udało się na szczęście podzielić zamówienie na dwóch kurierów. Glovobot mnie zaskoczył. Oczywiście próbował mi wcisnąć pseudobonusa osiem procent do trzydziestu procent, ale jak wszyscy wiemy, my kurierzy, waga musiałaby być naprawdę bardzo duża, bym dostał te trzydzieści procent więcej. W moim przypadku by to było maksymalnie dziesięć procent, a za kurs mam dostać trzynaście złotych, czyli bym dostał złoty trzydzieści. <laughs> Nawet jakby było te trzydzieści procent, to bym dostał ile? cztery złote, a wagowo wyszło naprawdę bardzo dużo, tam było piętnaście kilo lekko. Także to jest jeden z głównych powodów, dla których nie jeżdżę w Glovo tak dużo. Dostałem przed chwilą sześć czterdzieści na piwku. Tak, to się możemy bawić na Glovo. Napiwki sześć czterdzieści. Od razu wam powiem, jaki jest ranking w napiwkach, w ilości napiwków. Na pierwszym miejscu jest cały czas Uber. Tam to napiwki się sypią. Nawet chyba widzieliście w ostatnim odcinku, gdzie zarobiłem ponad osiemdziesiąt na godzinę. To napiwki były syte. Na drugim miejscu jest Glovo, na trzecim miejscu jest Wolt. Tam to bardzo rzadko napiwki spływają. A już w ogóle poza podium, na szarym końcu to jest Bolt. Tam napiwki się zdarzają oczywiście, ale bardzo, bardzo rzadko. A jak wygląda to w waszych miastach? W której apce jest najwięcej napiwków do zgarnięcia? A ja tutaj muszę znaleźć moją klatkę. I coś czuję, że chyba jest w złym miejscu, widzowie. To chyba w ogóle jestem na innej ulicy. Jednak jestem na dobrej ulicy, w dobrym miejscu. To mi się pokiełbasiło. Byłem przekonany, że to jest adres dwa A. A to jest dwadzieścia osiem. To albo miałem w głowie poprzedni jakiś adres. Ciekawe, czy ten kurier, który idzie za mną, to idzie pod ten sam adres. trzynasta trzydzieści osiem. Mam zrobione pięćdziesiąt sześć złotych. Kolejnego zamówienia nie mam, a ten kurier, który przyjechał z moim zamówieniem tym zielonym, już mu tam dzwoniło i popędził po kolejne zamówienie. Był na rowerze, to może miał jakieś mega krótkie. O, ruszyłem się, od razu zadzwoniło.
Maharaja Indian Restaurant na Kołłątaja. A przed chwilą czytałem na fejsie na grupie, że Glovo wprowadziło zmiany odnośnie przepisywania. Teraz jak się czeka w lokalu zbyt długo, to Glovo potrafi to zamówienie przepisać i nie zapłacić za czas oczekiwania. <laughs> Co oni już wyprawiają? Ale ta informacja jest niepotwierdzona, także możemy ją uznać za plotkę póki co. Po lewej stronie kolejka do nowego lokalu. Rozdają chyba paróweczki z Afriko. A my tu jesteśmy na miejscu gdzieś. To jest w ogóle masakra z parkowaniem na tej ulicy. Samochodem to nie ma szans. Dzień dobry, ja po Glovo.
Five to ten minutes.
Za osiem złotych. Plus dojazd, czyli jakieś dwadzieścia minut. Może sobie nasypię z tego dzbana <laughs> wynagrodzenie za czekanie. Dzięki. piętnaście minut albo siedemnaście nawet. <laughs> Tyle czekałem. Dla ośmiu złotych. To chyba najgorzej płatny kurs na Glovo, jaki miałem do tej pory.
Miejsce docelowe jest po lewej stronie.
Tutaj brama przeciwpożarowa, to nie mogę zatrzymać się. A taka fajna miejscówka. No to tutaj mi zostaje między samochody. Dzień dobry. I to wszystko. Miłego dnia. Łaskawcy z Glovo zapłacili złoty dwadzieścia pięć za czas oczekiwania. W apce pokazuje, że dwanaście i pół minuty czekałem, co jest kłamstwem, bo czekałem minimum piętnaście minut, bo patrzyłem na zegarek. Byłem tam już trzynasta czterdzieści osiem, a odebrałem zamówienie pięć po. I widzicie, nawet Glovo przy takim czymś potrafi oszukać, gdzie płacą dziesięć groszy za minutę czekania. Bo co innego może by było, jakby lokal kliknął, że zamówienie gotowe, a nie było gotowe. I wtedy może i faktycznie ten czas jest jakoś liczony inaczej. Ale nie było kliknięte, że gotowe. Wow, ale mamy zamówienie za dwadzieścia jeden złotych, w końcu jakieś normalne, długie. I w ogóle dzisiaj nie muszę płacić w punktach odbioru. Klienci nie muszą płacić, ja mam gotówkę Glovo. A byłem przygotowany na przetestowanie portfela. Dragon Box po lewej na rogu. Zamówienie gotowe. Hej, w Glovo dwa trzy cztery. Dzięki. sześć kilometrów, dwadzieścia jeden minut. Niemożliwe, że tak długo. Co, jakieś korki są tutaj zaplanowane? Jest czternasta dwadzieścia sześć, czyli tam będziemy czterdzieści siedem.
Zobaczymy, czy uda się nadrobić. Póki co tutaj nie widzę na mapce, żeby było coś na czerwono. Jest jeden krótki kawałek na pomarańczowo, ale to żeby on tak spowodował później, to już pierwsze skrzyżowanie nadrobiliśmy. Kolejne również zielone. Także w którym to miejscu będzie spowolnienie? Tu też zielone jest na skrzyżowaniu kolejnym. Ale chyba utknę. Dawajcie, dawajcie, jedziemy. No pięknie. Powoli dojeżdżam. Jest czternasta czterdzieści pięć, czyli jakieś dwie trzy minuty zaoszczędziłem. Normalnie bym był wcześniej, ale było kilka świateł, gdzie czekałem po osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt sekund. Trochę bez sensu według mnie. Dzień dobry. Proszę, do widzenia. czternasta pięćdziesiąt, zostało czterdzieści minut do końca bloku. Kolejnych bloków nie można póki co brać. Nawet gdybym chciał, to bym nie wziął, bo są godzinne, a ja mogę jedynie pół godziny jeszcze wziąć, bo to już zahacza o szesnastą trzydzieści, gdzie są korki. Ogólnie na Glovo również jest wyzwanie. Co chwilę mi tam coś dzwoni w aplikacji, że mogę przyjąć je i zacząć dostarczać i zarabiać super kasę. Ale te progi są zabójcze. Tam trzeba chyba dziennie po trzydzieści zamówień robić, żeby zrobić całego questa. Ja nie wiem, kto te wyzwania ustawiał. I trzeci raz do Biedronki zawitam. No, tym razem malutkie zamówienie. Teraz trochę się tutaj poprzeciskam, żebym zdążył na skrzyżowaniu przed światłem, bo chcę później zjechać na prawo. O kurde. E, udało się, <laughs> dzięki. O kurde, tutaj nawet nie będę próbował. <laughs> Czy spróbujemy? Powinno być git. Jest dobrze.
Miejsce docelowe jest po lewej stronie.
Czy to w bramie? Nie, tutaj jest wejście, jest fajnie, fajnie. Dobra, już potwierdziłem, że dostarczyłem, żeby już nie tracić czasu. Proszę. Do widzenia. Dobra, już nie będzie więcej zamówień. Jest piętnasta dwadzieścia jeden. Pracowałem trzy godziny piętnaście minut. Zrobiłem siedem zamówień. Aż dwadzieścia dwa złote napiwków. Łącznie sto dwadzieścia jeden złotych. Godzinówka trzydzieści siedem złotych.